Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry F jeden dwa tysiące osiemnaście. Rozegramy sobie dziś kolejny wyścig online. Tym razem wylosowało nam tor w Austrii, na nim się jeszcze nie ścigaliśmy. Eee, tor, który no, ra-, raczej lubię, on jest dość krótki, dużo prostych, mało zakrętów. Zobaczymy, co, co uda nam się zdziałać. Przede wszystkim jest nas tylko, y, pię-, pięć osób w lobby, więc no, grupa trochę pusta, ale to nie znaczy, że nie będzie się, nie będzie się nic działo. Zobaczymy. Teraz tak, jak, jak nam pójdą kwalifikacje? I, ma, i kwalifikacje wyścig mają być suche, a zatem z ustawieniami nie ma problemu. No i zaczynamy. Pierwszy zakręt nieźle. Teraz bardzo trudne dohamowanie z zakrętem, gdzie tutaj zawsze się tył ślizga, nie wiem czemu, ale udało się. Dobrze. Nie najgorzej. Troszkę za szeroko tam pojechałem, ale, ale nie ma źle. Teraz najtrudniejsza sekcja, żeby tu nie ściąć i nie wyjechać za szeroko. O matko, gościu taki czas wykręcił, że to nie ma szans. Ale mamy trzeci czas. Jest dobrze. Trochę doświadczenia wpadło. I zobaczymy zaraz różnicę. Półtorej sekundy straty. Do drugiego tak minimalnie zabrakło. No, re-, reszta tak naprawdę ca-, cała czwórka byliśmy bardzo blisko siebie. Oprócz tego pierwszego, który tam pojechał, w, w, popruł po prostu do przodu półtorej sekundy i nie ma co zbierać. No ale dobra, teraz będzie wyścig i najważniejsze, żeby mieć czysty wyścig i nie uwikłać się w jakieś niepotrzebne przygody już na starcie, bo wiadomo, że nie chcemy się uszkodzić.
Dobra. No co za gość? No nie wierzę. Gość mnie uderzył, pchał mnie przez pół zakrętu z tyłu. Nie, no po prostu nie mogę. Psują tacy wyścigi, tylko nie da się ścigać normalnie. No dobra, no gonimy, no co zrobię? No. No zdenerwowałem się teraz. Nie wiem, czy ich dogonimy, naprawdę. Bo jestem ciekawy, czy on się uszkodził jakoś.
Okay, we're through the start phase. Now let's build on it.
Uff, o matko. No, ostrzeżenia oczywiście. Jak zwykle.
Yellow flag.
O! Co on zrobił?
Okay, clear.
Nie wiem, co on zrobił, ale... Dobra nasza. Teraz gonimy tego trzeciego, co jest. Zobaczymy, czy nam się uda go dogonić. No chyba jest uszkodzony trochę, bo coś szybko go teraz doszliśmy.
D R S is now enabled. Will be available to use when you are within one second of the car ahead in the D R S zone.
Dobra, ciśniemy.
Ej, no wyprzedził nas poza torem. No i co on zrobił? Sam się wyeliminował. Tak naprawdę. Co za matą. Chciał mnie zepchnąć, ale mu się nie udało, bo puściłem gaz, pojechałem go z drugiej strony, a on stracił panowanie wtedy. No i dobra, jedziemy. Teraz pusta droga przed nami, pusta droga za nami.
The gap to the car ahead is eight point eight seconds.
No ale z taką stratą to my raczej już tutaj za dużo nie zwojujemy. Wątpię, żebyśmy ich dogonili, chyba że się stukną albo, nie wiem, zespinują gdzieś na zakręcie, ale wątpię, żeby tak się stało. Dobra. Przynajmniej tyle dobrze, że nie jesteśmy uszkodzeni w żadnym stopniu, więc możemy cisnąć ile, ile, ile fabryka dała. No dobra, no. Czwarte okrążenie. Te zakręty są tak zdradliwe, te dwa ostatnie. Aha!
We've been awarded a time penalty. We'll go against our finishing time at the end of the race.
Poważnie?
This is your final lap, final lap of the race.
Dwie sekundy kary. No, a teraz wyjechałem i nie dostałem ostrzeżenia. No i jak to idzie, bo ja nie wiem. osiem trzy. Strasznie ślisko jest na tym zakręcie, ja nie wiem. Naprawdę. czterdzieści siedem sekund aż przewagi, no to... No, widzę, że ten czerwony tam czeka chyba. Na mnie. Ale nie dam mu się.
Green flag. Caution, caution.
Nie wiem, co on robi. <laughs> Wyleciał całkiem.
No i dobra. Mamy to. Trzecie miejsce. Start był fatalny, no znowuż. Ech. Ale szczerze mówiąc nie wiem, czy bym tutaj ugrał więcej niż trzecie miejsce w tym wyścigu. No, to bezpieczeństwo mi wskoczyło troszkę do góry. No ale dobra, no nie ma źle. Trzecie miejsce, dwie sekundy kary. No a ten Ferrari nie dostał nic oczywiście. To dobra, no. Taki jeden fajny wyścig. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, a my co? Widzimy się w następnych wyścigach. Także dzięki za uwagę i trzymajcie się. Na razie.